Wyszedłem rankiem zobaczyć, czy łosie łażą, co u bobrów się dzieje i wydarzyło się coś zupełnie niespodziewanego, jak to w lesie. Łosiu, wo bist du? A? Wiedziałem, że niemiecki to się kiedyś na coś przyda. Wo bist du? No i łosi nie wywołałem po niemiecku, za to uznałem, że zobaczę co u bobrów. Bobry gotowe na święta, a jemiołę wzięły. Stąd wzięły. Szczerze, myślałem, że tej brzozy nie dokończą. A jednak. Zawróciłem, żeby zobaczyć, czy łosie gdzieś łażą. I tak sobie idę, rozglądam się, coś wam nagrywam. Idę, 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 idę. Patrzę. Widzicie? Tun, tun, tun. Tada. Prezent od lasu. Może to dobry omen. Może kalendarze się dobrze sprzedadzą. Jak myślicie? Wypadałoby ruszyć w poszukiwaniu drugiej. Jest i łoś. Ale to nie ten. O, ma wszystko na łbie.
Mimo dłuższych poszukiwań drugiej nie udało się znaleźć, ale ta jest ciężka, wielka, fantastyczna. Przyjrzyjcie się fakturze. A miałem wyjść tylko na pół godzinki i wracać do promowania kalendarza. A propos, kalendarz znajdziecie pod adresem kalendarz kropka piotr horzela kropka p l.